Można by długo o nim opowiadać, ale po co, niech sam opowiada. Tomasz Olbratowski w RMF FM.
Pani premier Ewa Kopacz dokłada wszelkich starań, aby nie poprzestać w uporczywym dążeniu mającym na celu zwielokrotnienie wysiłków. Właśnie pracuje nad powołaniem nowego pełnomocnika, który ma zająć się bezpieczeństwem na drogach, w wodzie, na torach i w powietrzu. Poważnie, w których to środowiskach dochodzi do zdarzeń przecież. I przydałby się jeszcze pełnomocnik do spraw pełnomocników, który zająłby się ogólnie pojętą koordynacją działań pozostałych pełnomocników. I pełnomocnikami pani premier są głównie kobiety i słusznie, bo skład każdej grupy zarządzającej powinien być płciowo mieszany. Jak się sami faceci zbiorą, nie, no to wiemy, no najpierw gadają o ornitologii, <laughs> znaczy porównują ptaki, nie? Zastanawiają się, czy na nartach można jeździć noskami do tyłu i takie tam. I ja poprosiłem koleżankę, słuchaj, stań na tle okna, odwróć się tyłem, narysuj sobie czarną opaskę na oczach i powiedz zmienionym głosem, ale szczerze, o czym rozmawiają kobiety, kiedy są same. I ona odpowiedziała, nie chcesz wiedzieć. No właśnie, kiedy towarzystwo jest tylko męskie lub tylko damskie, to nie jest w stanie niczego załatwić. Rozmowy schodzą na tematy, temaciki, tematuńki i nic z tego oprócz przyjemności gadania nie wynika. A towarzystwo mieszane, no to popisuje się przed sobą intelektem, pomysłami, piersiami. Chce coś zrobić, żeby inna płeć podziwiała. Dlatego ważne jest, żeby każdy minister dostał pełnomocniczkę i odwrotnie, każda pełnomocniczka ministra.